Państwa. W studiu witam również naszego gościa, profesor Katarzyna Drabko, szefowa Oddziału Hematologii, Onkologii i Transplantologii Dziecięcej Uniwersytecki Szpital Dziecięcy w Lublinie. Dzień dobry, pani profesor.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Pani profesor, zbliża się finał, trzydziesty trzeci finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. W tym roku onkologia i hematologia dziecięca to jest ten główny temat tego finału. Ja chciałbym panią na początek zapytać o taką rzecz. Czy ktoś u państwa na oddziale policzył, jaka część sprzętu, którym państwo dysponują, to jest sprzęt, na którym są te charakterystyczne, jak to niektórzy mówią, wośpowe serduszka?
Myślę, że takie liczbowe policzenie tego, nie znam takich statystyk, natomiast gdzie się nie obejrzymy, tam te serduszka tak naprawdę są. I są na tym sprzęcie takim na co dzień używanym, który się często zużywa na pompach infuzyjnych, na sprzęcie używanym do znieczuleń dzieci. No to, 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 na to, to ostatnio tak nam się rzuca w oczy i to jest sprzęt drobny, ale no niezwykle potrzebny, bo bez, bez niego nie, nie byłoby możliwe takie codzienne prowadzenie tych bardzo chorych pacjentów. Ale też te serduszka lub, y, znajdują się na takim bardzo specjalistycznym sprzęcie. I na przykład jedyny rezonans magnetyczny, który jest w naszym dziecięcym szpitalu, to na nim znajduje się jedno wielkie serce WOŚP, bo został kupiony po poprzednim finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, no ale to było już dziesięć lat temu. No i ten rezonans już pomału.
No ale pięknie działa, pięknie działa, piękny, kolorowy, wiem, bo widziałem i jak gdyby otwierający się przed dziećmi.
Tak. Tak, tak. Jest też, też wiele, tak, jest też wiele tych serduszek na takim sprzęcie, którego pacjenci nie widzą, a który jest bardzo ważny. Bo w pracowniach diagnostycznych, w pracowniach, w naszej pracowni diagnostyki genetycznej znajduje się bardzo zaawansowana aparatura do takiej bardzo precyzyjnej diagnostyki nowotworów u dzieci. No i bez tego sprzętu no ta diagnostyka trwałaby dłużej i nie byłaby tak, tak dobra i tak, tak skuteczna.
Pani profesor, proszę powiedzieć, w jaki sposób z państwa punktu widzenia jako lekarzy, jako profesorów, jako specjalistów wygląda ustalanie celu? Bo to jest tak, ten cel jest ustalany znacznie wcześniej, po konsultacjach przedstawicieli fundacji, samego Jurka Owsiaka ze specjalistami, czyli z państwem. W jaki sposób to się odbywa?
To jest taki proces, który, który trwa w sposób ciągły i my jako lekarze, onkolodzy dziecięcy działamy w osiemnastu ośrodkach specjalistycznych w Polsce i my działamy również w Towarzystwie Naukowym, Polskim Towarzystwie Onkologii Hematologii Dziecięcej. I w związku z tym w ramach tego towarzystwa mamy, spotykamy się i, i wiemy, jakie są problemy we wszystkich tych ośrodkach. Nad tymi problemami dyskutujemy i staramy się znaleźć rozwiązania takie, które pomogłyby nam wszystkim lepiej leczyć dzieci z nowotworami w całej Polsce. I jakby zarząd naszego towarzystwa te problemy stara się komunikować szeroko społecznie. No i tutaj jest, jest to miejsce, gdzie możemy i właśnie z tego, co, co, co mi wiadomo, to właśnie Jurek Owsiak kontaktował się z przewodniczącym naszego towarzystwa i i z nami jako zarządem towarzystwa. No i staramy się, staramy się komunikować to, czego nam najbardziej potrzeba. Więc tak to wygląda w praktyce. Czyli od dołu idzie informacja i my te informacje zbieramy i przekazujemy dalej.
Bo jeśli chodzi o relacje Fundacja Jurek Owsiak i państwo jako przedstawiciele ośrodków, to są bardzo konkretne rozmowy i to są rozmowy o bardzo konkretnym sprzęcie i o bardzo konkretnych działaniach, które mają być sfinansowane z kolejnego finału.
Dokładnie tak. Jurek Owsiak zwraca się zarówno do towarzystwa, do konsultanta krajowego, zawsze z takim pytaniem, gdzie macie największe potrzeby, czego, czego wam najbardziej brakuje i my staramy się na podstawie tych informacji, które mamy, no, określać to obszary, gdzie są <laughs> największe deficyty. No tak w tym roku, w tym roku głównymi takimi potrzebami, które, które chcielibyśmy, aby, aby były zaspokojone, to jest no, poprawa w zakresie leczenia chirurgicznego i neurochirurgicznego dzieci z nowotworami, ale również poprawa w zakresie diagnostyki. I to zarówno tej diagnostyki podstawowej, jaką jest diagnostyka histopatologiczna, bo bez rozpoznania rodzaju nowotworu trudno go leczyć, ale również ta bardzo nowoczesna i precyzyjna diagnostyka już molekularna, taka, która pozwala na zastosowanie tych najnowszych terapii, najbardziej skutecznych.
Pani profesor, konkretnie mówiąc, jaki sprzęt jest potrzebny?
Konkretnie planowane są, liczymy na to, że będą zakupy w zakresie lepszego leczenia nowotworów ośrodkowego układu nerwowego, taki sprzęt do takiej neuronawigacji, czyli znajdowania precyzyjnego tych nowotworów. Liczymy na to, że zostanie zakupiony sprzęt pozwalający na bardziej skuteczne poszukiwanie ognisk przerzutowych, na przykład w płucach. Liczymy również na to, że będzie zakupiony sprzęt do bardziej skutecznej diagnostyki i to diagnostyki zarówno tej, tak jak mówiłam, podstawowej histopatologicznej, bo tutaj też dokonał się ogromny postęp. Są nowsze metody pozwalające na szybkie, uzys- szybsze uzyskanie wyniku, który no, jest niezbędny do podjęcia leczenia, no jak również sprzęt do laboratoriów molekularnych, które pozwolą na to, żeby no, bardziej precyzyjnie i rozpoznawać, ale również monitorować leczenie, żeby leczenie było skuteczne, ale jak najmniej toksyczne. Ale nie trzeba też zapominać, że oprócz tego bardzo zaawansowanego sprzętu cały czas potrzebny jest sprzęt taki do codziennego użytku, taki, taki który się często zużywa i którego też no, potrzebujemy.
A no właśnie, bo ten sprzęt, jak już pani powiedziała, z którego państwo korzystają, on się zużywa i ten sprzęt po pewnym czasie no, musi być zastępowany innym sprzętem, czy orkiestrowym również? Często, często tak.
To znaczy, no, no taka, taka niestety jest, znaczy niestety albo stety, taka jest praktyka, bo to, co my obserwujemy, jest to już trzeci finał, który, który, którego celem jest onkologia, hematologia dziecięca i no, widzimy, że jeden sprzęt, który, który się zużył, który, który już, już przestał być albo nowoczesny, albo funkcjonalny, no znowu pojawia się nowe serduszko, jeszcze takie.
Onkologia, tak. Mhm. A no właśnie, sprzęt nowoczesny, co podkreślają i lekarze, i podkreślają przedstawiciele fundacji, ten sprzęt, który jest kupowany, jest to sprzęt, że tak powiem, taki topowy, jeśli chodzi o medycynę, jeśli chodzi o wszelkie działania medyczne w skali nie tylko naszego kraju.
Tak, zasadą działania fundacji jest to, że pyta nas jako specjalistów, lekarzy, szpitale, wskażcie ten sprzęt, który jest najlepszy, który w tym momencie będzie dla was najbardziej użyteczny i najlepiej posłuży dzieciom. Nie patrzcie na, w tym momencie na jego cenę, nie patrzcie na, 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 na inne parametry, tylko, tylko powiedzcie, co jest najbardziej skuteczne i wygląda to w ten sposób, że poszczególne szpitale prowadzące leczenie onkologiczne dzieci no zastanawiają się, kliniki onkologii wspólnie ze współpracującymi klinikami, chirurgią, z pracowniami diagnostycznymi, no, zgłaszamy zapotrzebowania, a potem Fundacja WOŚP zbiera to wszystko razem, no i stara się no, dla nas kupić ten sprzęt no, w taki sposób, żeby, żeby, żeby jak najbardziej efektywnie wykorzystać no, pieniądze.
Pani profesor, trafia super nowoczesny sprzęt. Czy osoby, które mają ten sprzęt obsługiwać, są przygotowane do tego? W jaki sposób są przygotowywane? Ja wiem na przykładzie na przykład stacji dializ w szpitalu dziecięcym, kiedy trafiały nowe urządzenia do stacji dializ, to odbywały się, odbywało się takie specjalistyczne szkolenie.
Mhm. Oczywiście każdy nowoczesny sprzęt, najczęściej jego instalacja jest związana ze szkoleniami w zakresie obsługi tego sprzętu, ale tutaj nie mam dużych obaw, ponieważ jeżeli my występ-, Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy kupuje sprzęt taki na nasze zapotrzebowanie. W związku z tym, jeżeli my czegoś potrzebujemy, to najczęściej dlatego, że my już to widzieliśmy, znamy i, i, i wiemy, jaka jest jakby, umiemy ten sprzęt obsługiwać i wiemy, co możemy z niego uzyskać. Mamy też możliwości różne szkoleń i w kraju, i za granicą, możemy się szkolić nawzajem, więc jestem głęboko przekonana, że ten sprzęt, który, który będzie zakupiony, no będzie, będzie w pełni wykorzystywany.
Wykorzystywany, wykorzystywany w miarę, w miarę potrzeb i konieczności.
Tak. Oczywiście.
Pani profesor, a proszę powiedzieć, jak wygląda państwa kontakt z fundacją? Bo ten kontakt musi być ciągły, prawda? Jeśli chodzi o wszelkie wymianę doświadczeń, na przykład po zakupie takiego czy innego sprzętu.
Tak, oczywiście. Jeżeli chodzi o, znaczy może nie jest to kontakt bardzo bezpośredni, bo wydaje się, że no Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy jest fundacją, która pomaga bardzo wielu dziedzinach medycyny i trudno, żeby, żeby, żeby cały czas była w kontakcie ze wszystkimi obdarowanymi, bo chyba nie ma takiej możliwości. Natomiast Na pewno funda- stale fundacja no prosi...
Czy są takie kontakty zwrotne na przykład?
Tak, tak.
Mhm.
Prosi nas o informację, jak, jak ten sprzęt jest wykorzystany, albo też tak jak teraz, kiedy zbliżają się kolejne finały, jakie mamy potrzeby w zakresie, jak ten sprzęt się zużywa, czy, czy ten sprzęt wymaga wymiany, czy nie. Więc to, to może są takie bieżące kontakty.
Ale niezwykle ważne, biorąc pod uwagę wykorzystywanie tego sprzętu i konieczność korzystania z tego sprzętu.
No myślę, że... No myślę, że tak. No myślę, że bez komunikacji w ogóle i w zakresie współpracy z fundacjami, ale i wewnętrznej komunikacji, no to, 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 nie, to, to jest najważniejsza rzecz.
Profesor Katarzyna Drabko, szefowa oddziału hematologii, onkologii i transplantologii dziecięcej Uniwersytecki Szpital Dziecięcy w Lublinie, jest dzisiaj gościem słuchaczy Polskiego Radia Lublin. Słuchaczom w tej chwili dziękujemy. Ciąg dalszy naszej rozmowy już za kilka chwil w mediach społecznościowych, także na naszej stronie radio lublin kropka p l. Pani profesor, chciałbym zapytać o kolejną sprawę. Jak wygląda kwestia zamawiania sprzętu? Bo już roz, rozpoczęliśmy temat tego kontaktu z Fundacją Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Mhm.
Państwo stwierdzają, że należałoby jakiś sprzęt wymienić albo jakiś sprzęt zakupić. Jak, jak to wygląda w praktyce?
No w praktyce to w tej chwili w szpitalach.
Biorąc pod uwagę konkretnie lubelski ośrodek.
Mhm. Tak, więc w tej chwili w naszym szpitalu, podobnie jak w innych szpitalach, gdzie są kliniki onkologii dziecięcej, my w ramach rad ordynatorów czy, czy wspólnie z dyrekcją zastanawiamy się nad tym, jak, jakie mamy największe potrzeby w zakresie onkologii, ale nie da się oderwać onkologii od, od, od innych specjalności, bo, bo, bo nie możemy skutecznie leczyć dzieci bez wsparcia diagnostyki obrazowej, bez wsparcia innej diagnostyki. W związku z tym my się po prostu spotykamy, zbieramy informacje o tym, gdzie jest potrzebny najnowocześniejszy sprzęt, a potem wspólnie to analizujemy i te najważniejsze potrzeby, najbardziej kluczowe, dyrekcja poszczególnych jednostek, czyli szpitali, no przesyła do Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i tam w sztabie jakby te wszystkie informacje ze wszystkich ośrodków osiemnastu są zbierane, są w jakiś tam sposób systematyzowane i następnie fundacja w miarę swoich możliwości powołuje zespoły ekspertów, które przeprowadzają już przetargi na konkretny sprzęt.
Pani profesor, proszę powiedzieć, jak na mapie kraju wygląda pomoc, jeśli chodzi o lubelski ośrodek? Tutaj sporo tego sprzętu nie tylko jeśli, jeśli chodzi o, o, o pani dział dociera. Szpital dziecięcy, nie tylko szpital dziecięcy, także różne oddziały dziecięce są dostrzegane.
Mm. Znaczy, może warto powiedzieć w tym miejscu, że Dziecięcy Szpital, Uniwersytecki Szpital Dziecięcy w Lublinie jest jedynym szpitalem pediatrycznym w mieście Lublin. No nie jest to małe miasto, ale w związku z tym tak naprawdę wszystkie chore dzieci, które wymagają pomocy szpitalnej w mieście Lublinie i w najbliższej okolicy, no trafiają do, do Szpitala Lubelskiego. W związku z tym no mamy pełne spektrum pediatrii i w związku z tym jakby niezależnie jak, jaki jest cel Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, to zawsze nasze potrzeby tutaj możemy zaprezentować fundacji i zawsze, zawsze spotykamy się ze zrozumieniem. W związku z tym w bardzo wielu oddziałach pulmonologii, w, w, na pewno też nefrologii i w, i w innych specjalistycznych klinikach, ale również w, w bardzo wielu pracowniach diagnostycznych jest sprzęt, na którym są serduszka i no, trudno mi powiedzieć, znaczy trudno byłoby mi znaleźć oddział, gdzie serduszek nie ma.
Pani profesor, może wybiegając trochę do przodu, ile sprzętu, na ile sprzętu państwo liczą, jeśli chodzi o lubelski, jeśli chodzi o nasz oddział?
Panie redaktorze, ja nie bardzo bym chciała tutaj liczyć i rzucać liczbami, bo, no bo nawet, nawet nie wiem.
Bo się okaże, ile, okaże się, okaże się później, ile, ile, ile pieniędzy.
Nawet nie wiem, po prostu wydaje mi się, że, że rozmawiajmy o konkretach, o potrzebach, o tych, które są najpilniejsze, które chcielibyśmy, żeby były zaspokojone w pierwszej kolejności.
Mhm. Ale marzenia też państwo mają.
Marzenia też mamy. No chcielibyśmy, chcielibyśmy, żeby, no żeby nasze dzieci były po prostu no, najlepiej leczone, jak to tylko jest możliwe. Ale, ale myślę, że to już Państwo wiedzą, że onkologia, hematologia dziecięca jest taką dziedziną, gdzie my bardzo ściśle ze sobą współpracujemy, więc niezależnie, czy dziecko trafi do szpitala w Lublinie, w Warszawie czy w Szczecinie, ono jest naprawdę dokładnie tak samo leczone, w związku z czym liczymy na to, że ten dostęp do sprzętu będzie wszędzie.
Że będzie dobrze. Chciałbym, chciałbym panią zapytać jeszcze o ten wymiar nie tylko medyczny Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, bo o tym też trzeba mówić.
I u nas też. Mhm.
To nie jest mm. tylko, to nie jest tylko zbiórka pieniędzy na konkretny sprzęt, to jest także no właśnie ten wymiar edukacyjny w pewnym sensie.
Na pewno tak. Na pewno no, nie do przecenienia jest ten taki, tak jak pan mówi, społeczny wymiar. To, że przy, poprzez akcje, poprzez to, że pokazujemy w mediach, jaki sprzęt jest potrzebny, jaki sprzęt jest kupowany, no to pokazujemy ten ogrom potrzeb i ogrom tego, jak można poprawić warunki, poprawić leczenie, poprawić diagnostykę dzieci i tym samym no, trzeba też o tym pamiętać, że choroba dziecka to jest choroba całej rodziny. W związku z tym no, ten wymiar społeczny, wydaje mi się, w przypadku pediatrii jest szczególnie ważny, bo tutaj no, pomagamy no, całym rodzinom, więc, więc tym bardziej bardzo, bardzo się cieszymy, że, no, że, że orkiestra jest, że orkiestra gra i że cały czas nam pomaga.
Pani z punktu widzenia medyka powiedziała, jak wygląda sprawa dostrzegania tego sprzętu.
Mm.
Czy zdarzają się takie sytuacje, że na przykład któryś z rodziców albo może jakieś dziecko podchodzi i mówi, że no nie zdawało sobie sprawy z tego, że tych serduszek jest tak wiele i na tak różnym sprzęcie?
To znaczy myślę, że, że dobrze byłoby zapytać o to jakby pacjentów naszych, bo no nie chcielibyśmy też tutaj za nich odpowiadać, ale jestem w pełni przekonana, że jest wielu takich rodziców, którzy no w tej chwili są ze swoimi dziećmi, a wcześniej no sami być może byli pacjentami szpitala i też już byli leczeni sprzętem z serduszkami.
A no właśnie, tego sprzętu jest bardzo dużo i tego sprzętu będzie jeszcze więcej. W tym roku kolejne zakupy z myślą o e, Państwa oddziale. Profesor Katarzyna Drabko, szefowa Oddziału Hematologii, Onkologii i Transplantologii Dziecięcej Uniwersyteckiego Szpitala Dziecięcego w Lublinie, była dzisiaj naszym gościem. Bardzo Pani dziękuję za dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Radio Lublin.